Cześć, to Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza i w tym odcinku przybliżę Wam dwie książki, które spokojnie można nazwać podręcznikami projektowania wnętrz. Poczuj się jak w domu to książka szwedzkiej autorki Fridy Ramstedt, która w oryginale <laughs> nazywa się Podręcznik projektowania i stylizacji wnętrz. Po polsku tytuł to Poczuj się jak w domu i jest taki trochę ogólny i mało sugeruje, co możemy znaleźć w środku. A w środku czeka na nas cała masa bardzo praktycznych i konkretnych informacji. Autorka omawia podstawowe zasady i sprytne triki, które pomogą stworzyć przyjemną przestrzeń również tym osobom, dla których aranżowanie mieszkania nie jest wcale intuicyjne. Przestrzegając zasad kompozycji i sięgając po uniwersalne wskazówki, możemy uniknąć tego efektu, że niby wszystko jest, ale jednak czegoś brakuje. Jak dobrać oświetlenie, jak powiesić ramki, jak ułożyć dywan. Takie konkretne informacje również znajdziecie w tej książce. W środku nie ma żadnych zdjęć, za to jest sporo rysunków, które pomagają lepiej zrozumieć omawiane tematy. Moim zdaniem zdecydowanie jest to jedna z najlepszych książek wnętrzarskich, bo nie tylko znajdziemy w niej masę uniwersalnych wskazówek, co jeszcze jest naprawdę pięknie wydana i te czarno-białe ilustracje dodają tej książce zdecydowanie dużo uroku. Niestety minus jest taki, że jest to książka właściwie już niedostępna na rynku. Udało mi się znaleźć jeszcze kilka egzemplarzy i są one dostępne u nas w sklepie na wnętrzazewnętrza.pl. Natomiast to już jest taka końcówka i dlatego też cena tej książki mocno powędrowała w górę. Pytałam w wydawnictwie, czy planowany jest dodruk i niestety odpowiedź była negatywna. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że na pewno będę inspirowała się tą książką przy przygotowywaniu dla Was różnych wskazówek, które zamieszczam w naszych filmach. I oczywiście też już w filmach dużo porad z książki się pojawiło, gdyż to uniwersalne wskazówki i wiele z nich architekci, projektanci na pewno znają, nawet jeżeli nigdy nie mieli do czynienia z tą książką. I tu na przykład na stronie 48 autorka wskazuje, że dobrze mieć w pamięci, na którą stronę świata wychodzi dane pomieszczenie, czy na południe, północ, wschód czy zachód. I to jest temat, który poruszyłam też nie tak dawno w filmie z mieszkaniem z zieloną kuchnią, które miało okna zarówno na północ, jak i na południe i pokazywałam Wam różnicę w oświetleniu. W książce nie zobaczycie, jak to oświetlenie wygląda na żywo w jakimś wnętrzu, bo nie ma żadnych zdjęć, wyłącznie rysunki. Ale myślę, że oglądanie filmów i czytanie książek świetnie się ze sobą uzupełnia, a książka na pewno jest świetnym podsumowaniem informacji, gdzie wszystko jest w jednym miejscu i w dodatku elegancko uporządkowane przez spis treści.
Druga książka, którą chcę Wam pokazać, gdyż też jest takim zbiorem bardzo wielu podstawowych informacji o projektowaniu wnętrz i spokojnie nazwałabym ją podręcznikiem, to Pomysł na dom polskiej autorki Kasi Bobocińskiej-Czerwińskiej, którą możecie kojarzyć z bloga Conchita Home. I ta pozycja jest znacznie bardziej rozbudowana niż Poczuj się jak w domu, gdyż poza tym, że są tam uniwersalne wskazówki dotyczące zasad kompozycji, ergonomii, to jest też dużo bardzo praktycznych porad dotyczących na przykład konkretnych stylów we wnętrzach, programów, z jakich możemy korzystać, chcąc samodzielnie zaprojektować wnętrze, czy programów, którymi możemy się posiłkować, by łatwiej było nam odnaleźć swój styl. W środku znajdziemy zdjęcia, rysunki i kolaże, czyli cały zestaw różnych grafik umożliwiających nam zapoznanie się z tematem. Natomiast zdecydowanie ilustracje nie grają tu pierwszych skrzypiec, gdyż książka <laughs> jest napakowana informacjami. To jest ponad 400 stron, naprawdę bardzo wielu informacji, również konkretnych odległości, jakie powinniśmy zachować pomiędzy niektórymi sprzętami, na jakiej wysokości powinna być umywalka, żeby dla większości osób to było wygodne. Takich szczegółów jest tu masa i nie bez powodu nazywam tę książkę podręcznikiem. Natomiast są momenty, kiedy mam poczucie, że tych informacji jest wręcz za dużo. Na przykład tutaj w dziale Psychologia koloru są wypisane cechy, które przypisuje się różnym kolorom i tak jak do czarnego jest przypisany strach, śmierć, zło, co faktycznie takie skojarzenia z żałobą faktycznie w naszej kulturze funkcjonują. Tak już turkusowy zazdrość, srebrny bez zobowiązań, pomarańczowy ignorancja. Czy to są faktycznie takie powszechne skojarzenia? Nie wydaje mi się i myślę, że ogólnie można odpuścić sobie myślenie o kolorach przez pryzmat tego, jak są postrzegane w naszej kulturze w momencie, kiedy urządzamy nasz dom. Nie jest więc tak, że do niczego nie mogę się przyczepić, natomiast biorąc pod uwagę, jak wiele informacji jest w tej książce, to wcale się nie dziwię, że nakład został wyprzedany. W tym momencie jeszcze kilka egzemplarzy możecie kupić w naszym sklepie na wnętrzazewnętrza.pl. To już tak się składa, że znam się z autorką Kasią Bobocińską-Czerwińską osobiście i udało mi się kupić jeszcze kilka sztuk, zanim ostatecznie zniknęły z rynku. Jeżeli szukacie pozycji pełnej praktycznych informacji, czegoś, co Was przeprowadzi przez proces projektowania wnętrza od A do Z, to zdecydowanie te książki będą dobrym wyborem. A jeżeli chcecie czegoś lżejszego, czegoś do poprzeglądania, poczytania na spokojnie, co bardziej Was zainspiruje, niż będzie miało taką podręcznikową formę, to takie wnętrzarskie książki również znajdziecie w naszym sklepie, do którego serdecznie zapraszam, na wnętrzazewnętrza.pl. I o nich opowiem w innym filmie, a teraz już się żegnam z Wami, czekam na łapki w górę, komentarze, zachęcam do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem I mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Pa, pa!